Witam Was bardzo serdecznie, drogie zodiakalne lwy. Przed Wami jest rozkład na miłość na lipiec dwa tysiące dwudziestego z przesłaniem dla singli. Przepraszam, że tak późno pojawia się ten rozkład. Sama nie byłam pewna, czy mam siły go nagrać, bo no moje dni są długie, jak już często wspominam. Yy, ale mam to postanowienie, aby każdego dnia pojawiał się jednak ten rozkład. Przyznam szczerze, że nie wiem, czy panna się jutro pojawi, dlatego że mam obiecane prywatne czytanie, no którego nie mogę um, dłużej przetrzymać, gdyż czuję, że jutrzejszy dzień jest dla niego najlepszym z możliwych, abym mogła je wykonać. Um, no to tyle słowem wstępu. Oczywiście zachęcam Was do, do pisania do mnie na adres e-mail, poczytania y, prywatne, tak. Mail jest w załączniku, y, <laughs> mail jest nie w załączniku, tylko w opisie filmu. No mówię, trzeba na niego poczekać kilka dni na taki rozkład, ale, ale myślę, że warto, bo jest to naprawdę cenna analiza. I teraz już to wszystko słowem wstępu. Przejdę teraz do interpretacji rozkładu.
Kartą tła czytania jest rydwan. Lwy. Cóż to za historia się tutaj pojawia? Czyżby ktoś spakował walizki i wyprowadził się? Ktoś wyjechał daleko i złamał komuś serce? No co ten rydwan znaczy? Tak myślę, co się dzieje teraz w gwiazdach. No <laughs> mam retrogradację. Szaleństwa się dzieją. Trudne momenty, ważne momenty oczyszczające. Zresztą jeszcze był niedawno nów, no to może jakieś odcięcie rzeczywiście nastąpiło. Relacja może się zakończyła, no kto wie. Ale rydwan to też oczywiście cykl karmiczny, więc może ktoś tutaj cykl karmiczny złamał, albo nie daj Boże powtórzył. To nie daj Boże jest widoczne w ósemce monet jako takie powtarzanie cyklu i schematu, ale nie u wszystkich tak będzie, bo jest szansa, że ktoś raz na zawsze pogonił kogoś, kto, kto nie sprzyja po prostu życiu, partnerstwie. Ale może być też tak, że daliście sobie na wstrzymanie, zastanawiacie się, co robić dalej ze sobą, ze swoim życiem, ze swoim partnerstwem. No i troszkę jest tak, że sami że możecie czekać, aż los sam za was zadecyduje, tak? Oddamy się temu, co nam da los, co nam przyniesie los. Stąd też taka e, Bezwładna postawa tej kobiety, ona no, niech się dzieje co chce, niech ją tam wiezie, gdzie ma wieść. A przecież rydwan to w stronę zwycięstwa, prawda? Więc kto wie, może e, nieświadomie, może jeszcze tego nie dostrzegacie, nie podejrzewacie, a, e, a, a tak naprawdę los wiedzie was w stronę czegoś naprawdę cennego. Rozkład nie jest zły, jest troszkę trudny, ale patrząc na to całe, na całość, coś tutaj niesie się dobrego, więc jeżeli jesteście na momencie rozdarcia, w momencie jakiegoś przełomu w relacji, może w momencie takiego podnoszenia relacji piętro wyżej, no to, to coś tutaj się może wyklarować. Nie u wszystkich, ale u niektórych lwów. No, nadchodzi czas wielkich zmian. No i co dalej? W ogólnym nastawieniu danej osoby do Was, drogie lwy, tej osoby, o której myślicie, wchodząc na ten kanał, ewentualnie waszej, wasz stosunek do tej osoby, ukazany jest w karcie Trójki Mieczy, czyli ała, serce krwawi. No jest zranienie, nie powiem, że nie. Ktoś jest bardzo mocno tutaj przez kogoś zraniony, zdradzony, czyjeś nadzieje zostały zaburzone. No ta karta jest bardzo brutalna, tak? Ta trójka mieczy ukazuje kobietę, która widzi dzieci zasztyletowane. Dramat, tragedia. E, to mogą być zabite, uśpione może nie, ale naprawdę zdewastowane marzenia, jakieś takie marzenia, które się kiełkowały, marzenia o wspólnej przyszłości, o ślubie, o dzieciach, jakieś takie trzy wielkie marzenia, które, może i więcej, które zostały Wam odebrane z jakiegoś powodu. To ból serca, który wynika też z ciągłej, z ciągłego myślenia, z ciągłych takich myśli, które nie pozwalają żyć, nie pozwalają się skupić na czymś, czymś konkretnym, na czymś dobrym. Powracają cały czas jakieś takie negatywne wspomnienia. Ja nie wykluczam, że w tym ogólnym nastawieniu widać przede wszystkim jakiś taki koszmar, jakąś taką tragedię, którą mogliście oboje przeżyć ze sobą.
No, niekoniecznie jakaś taka wielka strata, jaka jest ukazana w karcie, ale no ale jeżeli razem żyliście, razem żyjecie, to mogło was wspólnie coś takiego dotknąć. Ponieważ mamy epidemię, to, to może być wszystko, co tak naprawdę ona obecnie niesie. Może utratę pracy, problemy w ogóle finansowe, problemy ze zdrowiem. No, dużo jest takich możliwości. Wy sami będziecie, myślę, wiedzieć, która należy z tych opcji do was. Um, no ale tu widać, że bardzo mocno rzutuje na tę relację i być może spowodowało właśnie jakieś oddalenie, dystans, przeprowadzkę. Jeżeli nie fizycznie, to dystans emocjonalny. W sercu dana osoba ma dwójkę monet. No nie potrafi pogodzić ze sobą dwóch sprzecznych ym, wartości, jakie ma w sercu. Y, nie wiem, czy wy się różnicie, jeżeli chodzi o realizację tych planów, tak jak już to wcześniej widziałam, <laughs> realizację wspólnych planów, tak? Wspólne spojrzenie na przyszłość. Może ktoś nie jest do końca pewny, czy chce się naprawdę bardziej angażować w relacje, czy to jest to. No to jest akurat przykre, tak? Jeżeli z kimś jesteśmy, a ta osoba nie wie, czy, czy chce zamieszkać, czy chce wziąć ślub, czy chce mieć dzieci. Myślę, że coś takiego jest widoczne w tej dwójce monet. Jeszcze ktoś może się zastanawiać nad wyborem pracy, która może rzutować na waszą przyszłość i na waszą relację, na wasz związek. Tego nie da się wykluczyć. Ja tego nie wykluczam. Hmm, tak patrzę, dwójka monet, no. Wątpię, żeby chodziło o drugiego partnera, ale jeżeli doszło do zdrady w tej trójce mieczy, no to oczywiście no to dwójka monet mówi nam o żonglowaniu między, o żonglowaniu uczuciami, żonglowaniu osobami, taka nieszczerość, zdrada, fałsz. Ale naprawdę to w rzadszych przypadkach coś takiego widać. Dla mnie jest to bardziej niezdecydowanie, trudność w dokonaniu wyboru albo strach przed tym, że wybór, który został dokonany, jest wyborem błędnym. Na pozycji myśli jednak mamy kartę gwiazdy. A gwiazda jest kartą dającą nam nadzieję. I chociaż mamy tą bezwiedną kobietę na tym rydwanie, w tym wozie, i mamy tą dwójkę monet, która jest niepewna, i mamy trójkę mieczy, która jest tragiczna. Jest tam w myślach tej osoby pewna gwiazda. Jedno marzenie, które umrzeć nie może. Jest to marzenie, które jest ochronione, chron-, ochronione jest przez tą gwiazdę, dobrą gwiazdę, która prowadzi was powolutku i wasz związek do tego punktu, być może przeznaczonego wam na tym etapie życia.
Gwiazda jest kartą ochronną, jest kartą uczuć, miłości, przyjaźni, naprawy. Czyli ta osoba w myślach ma coś takiego. Mm. Nie chce tracić. O, na pewno to jest coś takiego, mimo tego, co się wydarzyło, mogło się wydarzyć między wami, mimo niepewności, która jest w sercu, mimo niezdecydowania, lęku, jest nadzieja. W głowie jest nadzieja. Warto słuchać rozumu. Gwiazda. Bardzo dobra karta. Ktoś marzy, myśli o was, um, a w zamiarach jest ten papież i to jest ciekawa sprawa. Może ta osoba faktycznie zdecyduje się na ślub, jeżeli dotychczas właśnie to był dla was największy problem. A może, może się rozstaliście i teraz ta osoba powróci, mimo ta, a ta niepewność wynika z tego, że nie wie, czy wy ją przyjmiecie, ale ma nadzieję, bo jest ta gwiazda, a papież wskazuje nam zatem na tą właśnie świętą księgę miłości, propozycji małżeństwa albo jakichś ogólnych praw i zasad. O, nie wiem, czy to są jakieś wykłady moralne w tym widoczne, ale generalnie papież jest dobrą kartą. On mówi nam, że jest coś cennego i świętego między wami. No i ten człowiek może wrócić z taką, z taką propozycją, z taką postawą, że wasza miłość jest święta, jest doskonała, nie możecie bez siebie żyć i zdecyduje się. Znaczy przynajmniej w zamiarach, tak? W tych swoich fantazjach marzy, chciałby, żeby e, faktycznie wywalczyć was, drogie lwy, e, przyjść z propozycją małżeństwa. Czy w innych przypadkach, no w niektórych przypadkach nie będzie małżeństwa, ale też będzie e, no, chęć naprawy związku, budowania go od nowa. Rzadko ta karta mówi o rozstaniu. Bardzo rzadko mówi o rozstaniu. Raczej właśnie o takim budowaniu powolnym związku opartym na pewne, o pewne zasady, prawa, wzajemny szacunek. No to, co może się znajdować w Piśmie Świętym trzymanym przez papieża, dotyczące miłości oczywiście, tak? Jakieś takie zasady kochania wzajemnego siebie nawzajem. Na pozycji blokad mamy ósemkę monet. No to jest ta karta, która mi mówi o tym, że cykl pewien zosta- cały czas jest powielany, więc warto go złamać i zachować się tym razem inaczej. Nie wiem, dorosnąć, tak? Na przykład, jeżeli wasz partner ma z tym problem. Um, Ale też jest problemem to, że ktoś właśnie się czai, a nie, a nie działa. Ktoś patrzy, obserwuje, myśli, zastanawia się, ale z jego strony nie ma konkretnych działań na ten moment między wami, tak? Czy też wasz, wasz, waszych działań względem tej osoby nie ma. Same takie podchody, patrzenie z daleka, przyglądanie się, planowanie, analiza wszelkich ruchów. Natomiast brak tutaj, yy, brak działania. Oczywiście w zamiarach jest działanie, więc na ten moment, tak? Czyli w tej chwili to trochę blokuje to, że ktoś tak bardzo rzemieślniczo podchodzi do odbudowy tej relacji i to trochę trwa, a no im dłużej trwa, no to czasami no czas nie jest dobrym y, pomocnikiem. Y, no i tyle Wam powiem. E, Natomiast relacji sprzyja księżyc, karta księżyc, karta, dobra karta w tym przypadku, ponieważ mówi nam, że jakaś prawda wyjdzie na jaw, koniec tajemnic, koniec kłamstw, czyli tak naprawdę ta dwójka monet, która jest na pozycji serca, ta niepewność, ona zostanie zlikwidowana, bo już będzie pewność, tak? Księżyc nam mówi, że wszelkie iluzje, zwątpienia zostaną rozmyte i na tej pozycji, tak? Pamiętajcie, na tej pozycji, która nam sprzyja, mówi nam, że to, co zostanie ukazane na światło dzienne, to, co wyjdzie na jaw, cała prawda jest Wam sprzyjająca. Super. I tyle. Ojejku, już doszłam do końca rozkładu lwy. Cieszę się. Jeszcze single zostały. E, dobrze, lwy. Taki jest przekaz dla Was na lipiec. Myślę, że jest dobrym przekazem. Gdzieś tam te trudy są, ale wiecie, jak to w związkach bywa. Różnie. Taki jest przekaz dla Was związkowych lwów albo lwów, które już mają kogoś gdzieś tam na oku. A teraz single. Single lwy. Single, czyli osoby, które nie mają nikogo na oku. I single mają szansę poznać królową monet. Albo same stać się królową monet lub osobą w typie energii królowej monet. Co nam to mówi? Ciekawe, bo królowa monet <laughs> przeważnie pokazuje partnerkę albo żonę. Yy, no żoną raczej nie zostaniecie, jeżeli yy, nikogo nie macie. Natomiast może zostaniecie, zostaniecie czyjąś partnerką, ale już aż tak bym daleko nie wybiegała w przyszłość, bo to jest jednak na lipiec prognoza. No, możecie zacząć jakiś nowy związek, ale przede wszystkim przy tym rydwanie widać otaczanie się pięknem na wyjazdach, tak? Poznawanie różnych osób, bo królowa monet jest osobą bardzo atrakcyjną, lubianą. Mm.
Wyda- wydającą pieniądze. Część z Was może się skupić na tym, aby jednak wydawać pieniądze na siebie, na swoje przyjemności, na jakieś wyjazdy, drobne przejażdżki, samochód, cokolwiek. Ale są osoby, które rzeczywiście będą czuły się bardzo atrakcyjne i będą cieszyły się powodzeniem, będą miały szansę poznać kogoś takiego. Bardzo możliwe, że na jakimś wyjeździe, bo jest jednak rydwan w tle. Niektóre osoby będą mogły poznać kobietę, która już ma dziecko, może jakąś kobietę rozwódkę, <laughs> albo mogą poznać kobietę, która jest zamężna. I tutaj widnieje y, jakiś taki potencjał na romans. W zasadzie tyle. Y, no, ale co, jak ktoś się pojawia, jest królowa monet, kobieta, y, kobieta byk, kobieta panna, kobieta byk, panna, koziorożec. No i taka, która jest majętna dosyć, tak myślę. Może jakieś spa, nie spa, taka jakaś, albo wy będziecie w takiej energii właśnie, że budzić czyjeś zainteresowanie. Jeżeli będziecie wyjecha- wyjeżdżać na jakieś egzotyczne kraje, no kto wie, jest wirus wprawdzie, ale, ale, no ale kto wie, może powiedzieć. No i jak pojedziecie gdzieś w egzotyczne kraje, to będziecie wzbudzać dużo emocji, zainteresowania, uro, urodą chociażby. E, więc single, no, lipiec daje potencjał poznania kogoś, jakiegoś uczuć, fajnych ludzi, fajnej kobiety. Może to być partnerka na stałe, jeżeli jesteście mężczyznami lub kobietami e, nieheteroseksualnymi. E, ale to też może być wasza energia własna, może to być mężczyzna w typie królowej monet, taki bardziej miękki e, król monet, miękki, czyli nie taki dumny i napuszony, ale właśnie bardziej taki empatyczny i czuły. Oby. Życzę wam tego, jeżeli tego potrzebujecie. Dziękuję raz jeszcze, lwy, za, um, za oglądanie tego filmu i mam nadzieję, że zobaczymy się, czy też usłyszymy się w kolejnych horoskopach. Trzymajcie się, cześć.